No cześć! Witam Was w pierwszym odcinku The Sims Średniowiecze. Tak, aktualnie planuję, żeby to była wiodąca seria Simsów na kanale. I mam nadzieję, że te plany się udadzą, bo już na wstępie miałam lekkie problemy z tą grą. Ale w sumie ciężko się dziwić, jako już jest to gra z dwa tysiące jedenastego chyba. Ale cóż, udało się odpalić. W razie jakby ktoś miał problemy z odpaleniem tej gry, to ja też miałam. I okazało się, że w PowerShellu wystarczy wpisać magiczne zaklęcie, które jest kodem. I w razie jakby ktoś też miał problem z odpaleniem Simsów, to możliwe, że ten kod zadziała. Jeżeli chcecie go poznać, to możecie napisać w komentarzach czy coś, bo ja nie zapamiętam, żeby go do opisu włożyć. Tak czy siak myślę, że możemy zaczynać grę. I musimy teraz nazwać swoje królestwo. Musimy wybrać salę tronową. Ja bym wybrała nieumeblowaną salę tronową, bo chcę ją umeblować po swojemu. Okej. No to lecimy. Wow, Plumbob z The Sims trzy na ekranie ładowania. To obudziło we mnie pewien rodzaj P T S D. Też trochę wolno się ładuje, ale mam nadzieję, że nie tak jak w trójce. Że w momencie, w którym gra chciała się załadować, ty mogłeś wziąć ślub w prawdziwym życiu i jeszcze sobie dzieci zrobić. No cóż, poczekam, poczekam. I wy też. Znaczy wy nie, wy będziecie mieć to wycięte. Dzień dobry, moje królestwo. Sala tronowa. Wymagany monarcha. Sala tronowa to centralne miejsce Zamku Królewskiego. Tu zarządza się codziennymi sprawami królestwa. Okej, potrzebuję wybrać monarchę. I nie będzie to Cinnamon Punch, ani Paraskiewa Jutrznia. Będzie to mój własny monarcha. Oczywiście królem będę ja, bo to ja chcę zarządzać moim królestwem. Self-insert. I dawno nie robiłam siebie w trójce, to, to też jest drugi powód. I co, myślę, że wam po prostu przyspieszę proces tworzenia tej simki. Okej, ta nudniejsza część już za nami, więc teraz możemy... A, o Jezu! No ja bym na pewno to tak i to chyba też trochę tak. I teraz możemy przejść do cech. I myślę, że cechami będę się bardziej kierować tym, jaki powinien być władca, a nie jaki powinien być... jaka powinna być ja. Przynajmniej tak myślę.
Niezłomna sierota. Niezłomne sieroty to simowie, których misją jest odnalezienie ich dawno zaginionych rodziców. Muszą gdzieś tam być. Ciekawe. Próżna rycerska. Myślę, że rycerska bardziej by pasowało do rycerza. Uprzywilejowana to pasuje do króla. Wieloryb pożarł mi rodziców. W czasach średniowiecza ciągłym zagrożeniem były wieloryby pożerające simów. Jest nawet legenda głosząca, że ocean otworzył łzy osieroconych dzieci, których rodziców pożarły te podwodne potwory. Kumacie, gdyby taka właśnie była cecha waszego charakteru. Ale w sumie w Simsach czwórce jest cecha nietolerancji laktozy, także wiecie. Wygadani simowie mają złote usta. Wystarczy kilka słów wygadanego sima, aby przekonać, zainspirować lub pocieszyć kogokolwiek. Myślę, że to pasuje do króla zła. No to raczej nie do króla. Myślę, że możemy też wziąć zabawową. I widzę, że tutaj musimy jeszcze jakąś wadę jej znaleźć. To, to akurat pasuje do mnie. Krwiożercza. Uważaj, krwiożerczy simowie zawsze szukają okazji do walki i nigdy nie odrzucają wyzwań. No to raczej nie do króla. Mizantropka. Mizerota. No to, to pasuje do mnie. Nałogowa hazardzistka. Czy w tej grze jest hazard? Ej, posiadanie króla hazardzisty. Why not? Okrutnych simów przepełnia gniew i pogarda wobec świata. Często, sują, często czują potrzebę wyładowania swojej wściekłości na innych simach. Opiuska. Opiusy mają skomplikowany stosunek do różnych napitków. Kochają pić. Piją często i dużo. Ale naprawdę nienawidzą życia, gdy budzą się następnego ranka. Rzadko dobry humor, przeklęta. No nie wiem, czy, czy tego chcę. Wróg gildii. Wyuzdana. Wyuzdani simowie szukają romansów, ale niekoniecznie chodzi im o porywy serca. Zawsze są gotowi zabrać się do działania bez względu na kon- konwenanse czy konsekwencje. To też pasuje do króla, tak szczerze mówiąc. Żarłok. On gruba świnka. Nie no, wiecie co? Najbardziej podobał mi się ten pomysł z gamblingiem, szczerze mówiąc, bo król, który jest hazardzistą, to brzmi, to brzmi za dobrze, żeby tego nie wybrać. Okej. Ja chcę już grać. Gdzie mam kliknąć? Gdzie mam kliknąć? Misję. Pierwsze kroki. Dalej. Budowa królestwa od podstaw nie była prostym zadaniem. Ktokolwiek podejmie się tej niesamowitej misji, musi zdobyć zapasy, zapanować nad rozkwitającą populacją oraz powstrzymać element przestępczy. Nareszcie opadł pył po budowie wspaniałej sali tronowej. Ziarna chwalebnego nowego królestwa zostały posiane i wkrótce urośnie cywilizacja, która zajmie ziemię na wiele, na wiele mil we wszystkich kierunkach. Jedyne, czego potrzebowało teraz miasto Kitirolia, to władca. Ktoś mądry i potężny. To nie ja. Kto zdoła zjednoczyć lud dla dobra. Królestwa. Okej, no to biorę. O! Nastała jasność, światło. I Kerel. Moja sala tronowa jest nareszcie gotowa. Budowniczowie pracowali ciężko i owoce ich pracy są doskonale widoczne. Ja i mistrz budowniczy Wszebosz musimy się spotkać, więc zabieram się za przygotowania. Szybka wizyta przy zwierciadle na górze powinna wystarczyć. Przy zwierciadle na górze.
To nie to. Yy, jak się wchodzi na górę? Tu. Okej, nieważne. Zwierciadło na górze. Yy, co tutaj trzeba zrobić? Wystroić się. O, Szczebosz, nie teraz. Najpierw inne zadanie. A, Szczebosz poszedł za mną. No to miło, Szczebosz. Co krzyczysz na królową?
Hmm.
Ty się zastanów, bo jeszcze nie wiem, co ja ci mogę zrobić. A, no właśnie, no właśnie, zastanowił się. Chciałam powiedzieć, że nie wiem, co ci mogę zrobić, ale to zrobię. Doskonale, teraz mam trochę lepsze skupienie. Utrzymywanie skupienia ułatwi mi dokonywanie wszelkich podróży, w których mogę brać udział. A skoro o tym mowa, mistrz budowniczy Szczebosz to osoba, którą muszę znaleźć. Tu jest. Należy do gildii budowniczych, potężnego filaru społeczności. Musimy porozmawiać o przyszłości Królestwa Kitirolia. Yy, przyjazne? Monarcha? Wtrącić do podołu. No, tam się wyślij w dyby, <laughs> jeszcze lepiej. O, rozmawiaj o zamku.
Va, Zispagrel.
Odblokowało się. Dobra. Graj o dużą stawkę, Boże, gambling. Lubię od czasu do czasu ubrudzić sobie ręce dla dobra mojego królestwa. Muszę wybrać się do lasu i zebrać trochę potrzebnego drewna. Okej, to idziemy do lasu. Na lokację. Okej. Możemy teraz popodziwiać widoczki, chyba że kamera będzie skakać. Jej, te tekstury. Ta piękna woda. Odkryj. Kerel nie ma umiejętności, aby zbierać ten obiekt. Przykro mi, Kerel. Okej. Ach, las. Z pewnością wiele przygód czeka mnie w tym lesie. Tutejsze dzikie kwiecie jest szczególnie piękne. Muszę trochę go zebrać. Nigdy nie wiadomo, kiedy się przyda takie dzikie kwiecie. Dzikie kwiecie. Agnostyczka. Ten sim jeszcze nie zdecydował, w co wierzy. W co ja wierzę? W Kitirolię wierzę. Kerel nie ma szczęścia i zbiera tylko dzikie kwiecie, nasiona, krwawy mech. Ja no, myślę, że to całkiem dużo. W królestwie można zbierać rośliny wszelkiego rodzaju. Jak sądzę, czarodzieje, medycy i szpiedzy używają roślin do... Ej, no i się nie dowiem. Proszę, proszę, ofiara przyszła odwiedzić mój las. A ty co, druid jakiś? Lepiej oddaj mi swoje pieniądze, jeśli wiesz, co dla ciebie dobre. Nie. Bandyta ośmiela się grozić królowej? Mój niezawodny miecz wymierzy sprawiedliwość temu zabójcy. Haha. No problem. Yy, monarcha? O, ćwicz szermierkę, wyślij w dyby, wezwij na pojedynek, wymuś groźbą pieniądze. Słuchajcie, są rzeczy ważne i są ważniejsze.
Graffinol Mife.
O, dawaj pieniądze. Oj!
Kosum Jamesh.
Nie dałeś mi pieniędzy. O, teraz się bijemy.
Gapel.
To tak, mia- tak miało to wyglądać, także git. Ha, padł.
Ała, <laughs> nie w kostkę. Jest drugi raz. Kurde, Kerel, słabo ci idzie. Ale masz w ogóle fajną zbrojkę, taka czerwona. Dawaj w niego. Strzelaj mieczem. Oj, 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 oj. Źle to świadczy. Aha, a, pozwoli mi się podnieść. Boże, jaki miły bandyta. <laughs> I leży jeden z kibidi. Czy ty też pozwolisz mu się podnieść? Nie, ty wygrałaś. Jej, leży nieprzytomny. Lady Kerel kradnie pięćdziesiąt simoleonów Simowie leśny bandyta Bronisław. Yy, to się nie zaliczyło. Ups. On teraz leży nieprzytomny. O nie! Co ja żem uczyniła? Ja potrzebuję pieniędzy na gambling. Wstawaj! Mogę cię ocucić jakoś? Naśladuj zabawnie. Wredne. Bronisław jest zbyt zajętą osobą, aby odwiedzać innych. No, widzę. No. Bronisław, nie zalewaj, nie śpisz nawet. Wstawaj, musimy się znowu bić, bo takie zadanie mam. O, wstał, dobra. To czekaj jeszcze raz. Rzucam ci rękawice. I dwa nagie miecze. Podjąłeś rękawice. Myślisz, że możesz mnie pokonać? Przekonajmy się o tym. O nie, o nie, o nie, dźgnął mnie w klatę. Kerel, żyjesz? Żyjesz. Żyłka hazardowa. Kerel uwielbia brać udział w grach hazardowych. Proszę obstawiać. No czekaj, to zaraz obstawimy, jak wstanie. A myślałam, że będą takie stanowiska do gamblingu czy coś, jakieś kubeczki, jakieś karty. Zawiedli mnie. Chyba że będą później. I bum! I po tobie. Haha, znowu leży. Triumf! Bandyci mogą stać się poważnym problemem w mieście Kitirolia, ale rycerz lub szpieg zdoła ich powstrzymać. Teraz mogę w spokoju zbierać drewno. Okej. Trzeba zebrać drewno. Zbierz drewno. O, będziesz, będziesz rąbać drewno. A, nie. Znikniesz po prostu w króliczej norze. Okej, dobra, nieważne. O, tu coś się świeci. Czy to ty, Bronisław? Widzicie to? O, tu. O. W lesie zawsze można było znaleźć jakąś przygodę. Drewno zostało zebrane i królestwo wkrótce na nim zarobi. Okej. Wstawaj, Bronek. Musimy zrobić hazard. O, cześć. Cześć, Bronek. Mam pytanie. Chciałbyś może zagrać o pieniądze, które ci ukradłam? To drewno nada się doskonale na następny projekt budowlany królestwa. Budowniczy będzie potrzebował także kamienia. Mogę trochę go wydobyć w jaskini przy cmentarzu.
Co chcesz? Chcesz gambling? A. Czyli się udało? No i dobrze, tak mnożymy pieniądze. Trzeba, trzeba iść na cmentarz. Gdzie jest cmentarz? Tu jest cmentarz. Na lokację. A ty gdzie idziesz, Bronek? Czy Bronek wraca do lasu? Pa, Bronek. A nie było żadnego dobrego nastrójnika za gambling? <laughs> No jak to tak? Żadnego skoku dopaminowego czy coś w tym stylu? Idziemy. Na nieszczęście w średniowieczu nie było żadnych martwych ludzi. Nie, chciałam powiedzieć samochodów, ale... Kerel, nie stój jej na mordzie, no. Ach, moja pani, czy możemy zamienić słówko? Chodzi o moją pracę tutaj. Możemy zamienić słówko. Rozmawiaj o kopaniu grobów. Chciałam powiedzieć, że nie było żadnych samochodów i nie ma przyspieszania, ale... Ale tu się dzieją dziwne rzeczy. Tu leżą dwie kobiety na ziemi. Cóż, moja pani, zastanawiam się, czy zechcesz rozważyć wybudowanie kościoła tu, w królestwie. Mogę rozważyć. Wydaje mi się niezgodne grzebanie tych ludzi bez odpowiednich rytuałów odprawionych przez kapłana jakubińskiego lub pioteriańskiego. Dziękuję ci, moja pani. Interesująca propozycja. Jest wiele rzeczy do rozważenia, gdy wybieram, co zbudować w następnej kolejności. A skoro o tym mowa, potrzebujemy kamienia. Nie. Nie. A, tak. No dobra. A wy wstaniecie jak Bronek? O, pokłonił się. Dobrze. Czuję respekt. Krzysław? A to ty jesteś facetem? A, to nie jesteś kobietą. A, to dobra, to leży. <laughs> Wiksa, ale ma wiksę. No i wszystko wiadomo. Kerel zabrała kamienie, zagłębiając się w nieskończoną sieć tuneli. W końcu opuściła się po stromym urwisku prowadzącym w ciemną otchłań. Na dole Kerel dotarła do podziemnego jeziora. Natknęła się na niewielką skrzynkę leżącą w kałuży. Co Kerel ma zrobić? Zaryzykuj otwarcie tajemniczej skrzynki, która spoczywa w kałuży w głębi jaskini. Tajemnicze skrzynie w ciemnych, niebezpiecznych miejscach zwykle kryły nieprzyjemne rzeczy. Może lepiej byłoby po prostu wyjść stamtąd w jednym kawałku. Słuchajcie, nazwisko rodowe do czegoś zobowiązuje, także otwieramy. O! Czekaj, czekaj, czekaj. Kerel uchyla wieko i znajduje w środku niewielki skarb w postaci mokrych monet. Dociekliwość się opłaciła. Otrzymane pieniądze. Dobra, będzie co przepierdzielać w kasynie. Chyba mam wystarczająco kamienia dla budowniczego. Teraz muszę wpaść do kramu wiejskiego, ponieważ mogę potrzebować pewnych zapasów. Okej. Na lokację. Papa, grabarzu. Miłej zabawy z Wiksą i z Krzysławem. Wyglądasz, jakbyś był trochę zmęczony swoim życiem. Czy chcesz o tym porozmawiać? Kram wiejski sprzedaje mnóstwo rzeczy, składniki do gotowania, pancerze, broń i wiele innych przydatnych przedmiotów. Oprócz tego towar stale się zmienia. Jako królowa mogę wykorzystać złote simole, które każdego dnia są dodawane do moich funduszy i pochodzą z podatków. Albo mogę zbierać i sprzedawać towary. Nie no, kurde, jak możemy dojść poddanych, to dojmy poddanych, no. Dlatego zostałam królem. Kliknij na ścieżkę drogowskaz albo wioskę. Drogowskaz jest tu.
Wybierz się do kramu wiejskiego. Okej, to chodź. Widziałam tą kobietę. Wow, ale jesteś ładna. Ty jesteś elfem? O, czekajcie. Dria krew nasenna. Mm. Ser. Ser mogę kupić. Fosfor. Trujący kamień, to chcę. Rakieta z kości słoniowej. Rakieta najczęściej używana przez zawodników małej ligi skupczysk. Woleliby używać rakietek obsydianowych, ale za mało im płacą. Gęśle. Co to gęśle? Się nie dowiem. Czemu to jabłko jest żółte? Jęczmień, lin. <laughs> Ojoj. Tnika, tnika. Ten lin wygląda nader smakowicie. Kupiłabym i zrobiłabym sobie z niego zwierzątko, gdyby nie fakt, że jest martwy pewnie. Kiepska łopata. Moja pierwsza mapa skarbu biorę. Ja nie chcę jeść gołębia. Gołębie to są takie latające szczury. Pijawka. Masz krew? Mam. Grzyb. Łódź. Można kupić łódź. Papuga amazońska. Chcę. Będę miała zwierzątko. O Boże, ja już tyle wydałam pieniędzy. A tu kolejne mapy są. Sarnina. O, mięso. Mięso też się przyda. Mięso miś biorę. Nie no, broni chyba nie potrzebujemy, a przynajmniej nie mam zamiaru się bić. A i tak już wydałam prawie tysiaka. U, teraz mogę kopać w poszukiwaniu skarbów. A ja bym w ogóle chciała porozmawiać z tym elfem. Smukła dama zbliżyła się i ukłoniła. Kerel, usłyszałam wieści o twoim przybyciu i na twoją cześć przygotowałam dwa podarunki, które pomogą ci budować twoje królestwo. Jednakże wręczę ci tylko jeden z nich. To, jaki dar otrzymasz, zależy od twojej odpowiedzi na to pytanie. Jaką cnotę chcesz prowadzić do królestwa Kitirolia? Budując moje królestwo, będę cenić sobie bezpieczeństwo mojego ludu, bardziej od naszej siły ofensywnej. Mój lud jest moim sercem. Niezłomna siła królestwa to sprawa najwyższej wagi. Królestwo bez potęgi to żadne królestwo. Z drugiej strony królestwo, znaczy z drugiej strony potęga bez bezpieczeństwa to nie jest żadna potęga, więc chyba wybiorę to. Dama skinęła głową. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, wasza wysokość. To było naprawdę mądre. Dzięki. Zatem wręczę ci dar odporności, zbroję hartu monarchy. To nie jest najlepsza zbroja, lecz symbolizuje twoje cele, gdy rozbudujesz miasto Kitirolia we wspaniałe, tętniące życiem królestwo. Otrzymujesz zbroję. Fajnie, dzięki. Czekaj, bo tu jest, tu jest... O, życzenie. Tu jest Amelia. Amelio. Amelio, kim jesteś? Co tu robisz? I czemu masz takie fajne uszy? Żeby cię lepiej słyszeć, królowo. O, ukłoniła się. Dobra, czuję respekt. Co teraz? Ktoś woła o pomoc. Muszę zobaczyć, co się dzieje. Filbert, kliknij na tę osobę i wybierz chroń. Słuchaj, są rzeczy ważne i ważniejsze, Filbert. Czy jesteś hot elfką? Nie, nie jesteś, więc musisz poczekać. Królowo, królowo, pomocy proszę. No, no sorry. Później. Możesz porozmawiać o dziełach sztuki.
Może porozmawiaj wymownie, a później pójdziemy do tego gościa, no. Chroń. Twój sim jest głodny. No, no zaraz, zaraz, zaraz. Dobra, idę cię chronić, gościu, idę cię chronić. Ona idzie ze mną, Boże, mam już swoją świtę. Okej, czego potrzebujesz? Na rynku miejskim jest pewna kobieta. Wepchnęła mnie w błoto i obrzuciła wyzwiskami. To się nie może dziać w mieście Kityrolia. No, no dobra. Zobaczymy, co tam, co tam się dzieje. Nic poń w moim królestwie? O nie, na pewno nie. To musi być ona. Nie pozwolę na kołtuństwo w mieście Kityrolia. Trochę czasu w dybach nauczę tego nicponia, aby pomyśleć, zanim coś zrobi. W dyby! Zbir miejski Temida. Nie, zbirom nie ufamy. Idziesz w dyby! Strażnik jest w drodze, aby aresztować Sima Temida. Co? Ja tak sobie tylko łażę. Hej! Ach, dobrze być królową. Jednak wszyscy mają własne sposoby rozwiązywania takich problemów. Ciekawe, jak czarodziej albo medyk poradziłby sobie z tym nicponiem. Uuu, uuu. Chcę to zobaczyć. Idź za nimi, Kerel. Czego ty chcesz, gościu? Wyślij list osobisty. O. Ej, oni zniknęli. Gdzie oni zniknęli? Wybierz się do płaci osądu. A, tu zakuwają, zakuwają. Świetnie. Kat. Uuu, Boże. Pora ukarać nicponia. To jej pokażę, aby myślała dwa razy, zanim zedrze z moimi obywatelami. Korzenie nakazują mi rzucić w nią pomidorem. Nie mogę się powstrzymać, wybacz mi. Można wrzucać ludzi do dziury. To jest wrzucanie do padołu. Cudowne, cudowne. A nie widziałam, jak rzuciłaś nią pomidorem, czy, czy dopiero teraz rzucasz? Dopiero teraz rzucasz. Hehe. A, muszę w nią rzucić jajkiem, no to sorry jeszcze raz. Ach, dobrze być królową. Też tak myślę. Moja pani, dziękuję ci za odpowiedź na moją prośbę o pomoc. Za twoją łaskawą uprzejmość przysięgam być twoim wiernym sługą. Od tego dnia przez następne. Będę na ciebie czekać w sali tronowej. Wróć do sali tronowej. Wracam do sali tronowej. Muszę coś zjeść. Wolność. Zdaje się, że masz wolne. To nie ma żadnych obowiązków. Ja o taki kraj walczyłam. To jest moja utopia. Zawiadacki młody sokolnik Krzemień. Ty masz na imię Krzemień? O, czekaj, czekaj, czekaj. Ja, podróżny kupiec, sprowadzam wiele wybornych i wytrawnych dóbr, by ci je pokazać. Proszę podejść do mnie, aby zaznać najlepszej obsługi w mym fachu. Nie prawiąc morałów, można stwierdzić, że oznaką dobrego barda jest nie tylko melodyjna poezja jego kompozycji muzycznych, ale także silne ciało, co wynika z poświęcenia się swojemu rzemiosłu. Interesujące. Cóż, witajcie moje śliczności. Zdaje się, że pod moją nieobecność przybyło kilku gości. Ale rymujesz.
Myślę, że jedna z tych osób padła mi w oko. Ciekawe, która. Kliknij, aby dokonać wyboru. Pierwsze kroki. Mistel Zdziwój to osoba, którą skuszę. Ogorzały, przystojny bard. Handlarka Łucja to osoba, którą zachwycę. Piękna i elegancka handlarka. Eee, a to ja mam teraz decydować, kogo chcę w królestwie mieć? Na dworze? To myślę, że raczej handlarkę się bardziej opłaca. Nigdy nie udało mi się oprzeć kobiecie, która zna wartość złota i zakładam, że ona nie zdoła się oprzeć temu dzikiemu kwieciu, które udało mi się zabrać wcześniej. O Boże, ja myślałam, że to... No dobra, nie powiem, że, że był to zły wybór, no patrzcie na nią. <laughs> Zawołaj o strawę. O, możesz poprosić o jedzenie, oni ci dadzą, zaczepiście. A co ja mam w ogóle zrobić? Daj tej osobie kwiat. Proszę, oto jest kwiat. Ach, dziękuję ci. Zdarzyło mi się już handlować kwiatami, ale żaden nie był tak piękny jak ten. Jesteś bardzo miłą i wielce czarującą królową. Ach, wczesny rozkwit miłości. Nie mogę się doczekać, by zobaczyć inne piękne podróżniczki, które przybędą do miasta Kitirolia. Może nawet uda mi się założyć rodzinę z jedną z nich. O czym to ja? A tak, mistrz budowniczy Wszczebosz musi otrzymać zapasy. Mi się tam bardziej podoba ta elfka, tak <laughs> szczerze mówiąc. Jest przyjacielska. A koleżanka jest przeklęta. <laughs> To nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale dobra. Co teraz? Mistrz budowy Wszczebosz. Tu jest Wszczebosz. Masz zapasy, Wszczebosz. No chodź, Wszczebosz, chodź. No chodź. No nie ma kłócenia się ze mną. Jestem twoją królową, musisz do mnie podejść. Proszę, oto, oto jest paczka. Wyglądają świetnie, wasza wysokość. Daj mi trochę czasu na dokonanie inwentaryzacji, a dopilnuję, abyśmy mieli dość zapasów na następny budynek, jakiego sobie zażyczysz. Wygląda na to, że mam trochę czasu dla siebie. Mogę poznać moich obywateli, eksplorować moje królestwo lub po prostu się odprężyć. Albo skoro jestem królową, mogę zająć się moimi licznymi, codziennymi obowiązkami. Prawdę mówiąc, w dowolnej chwili podczas misji mogę zrobić sobie przerwę od zadań misji i robić cokolwiek chcę. Nie będzie konsekwencji, o ile utrzymam wysokie skupienie. Chyba że spędzę cały dzień ignorując swoją misję. Okej. O nie, przyszły obowiązki. A czemu ty jesteś taka bardzo głodna? No to zawołaj o strawę. Strawa jest już przygotowana. Gdzie, gdzie jest strawa? Strugaj? Nie strugaj. Gdzie jest strawa? Czekaj. Ja szukam jedzenia. <laughs> Pisz dokumenty królewskie. Pisz traktat o utrzymaniu pokoju. Interesujące. Mapa taktyczna. Zaproponuj edykt. Ćwicz strategię wojskową. Oceń sytuację polityczną. Na razie mnie to nie obchodzi. Gdzie jest jedzenie? Tu mogę przygotować jedzenie, ale oni mi mówią, że jedzenie już jest. I co masz tutaj zrobić? Podpisz traktat o utrzymaniu pokoju, okej. Przeczytaj rejestr wyroków za zbrodnie wojenne. Odbyło się wiele procesów zbrodniarzy wojennych. Mój doradca przewidująco wyposażył mnie w rejestr podsumowujący różne werdykty orzekające winę. A czekaj, bo oni tu robią strawę jednak. Jednak oni robią jedzenie.
A wy co się wyzywacie, książę z bajki i Gaston? Człeniu, czy jedzenie jest gotowe? Czy ugotowałeś jedzenie tylko dla siebie? Czy mi dasz to jedzenie? Daj mi jedzenie. O, położył tu jedzenie. Jedz zupa pstrąga. Ej, on faktycznie zrobił to dla mnie. Bo ona autentycznie to wzięła sama, automatycznie. Ej, kurde, dziękuję ci, kolego, którego uratowałam. Filbert, ty to jesteś zarąbisty człowiek. O, i strugasz sobie teraz drewno. A Kerel je łapami tą zupę. Dzięki, Filbert, to jesteś spoko ziom. Dobra morda. O, zrobiłaś konika z drewna. Boże. Ja w ogóle nie żałuję, że cię uratowałam. Grabarz Anatol został ostatnio napadnięty przez bandytów w drodze na rynek. To dlatego zawsze noszę przy sobie ukryty sztylet. Podpisz traktat o utrzymaniu pokoju. Szansa na sukces średnia. Aha, bo ty musisz być skupiona po prostu. Ale potrzebujesz gambling, więc co ty na to, żeby trochę pogamblingować razem z twoim nowym kolegą Filbertem? Znowu wygrałam. To był gambling słowny. Ale dobra. Teraz mogę podpisać traktat o utrzymaniu pokoju, bo nic mi już nie przeszkadza. Okej, zrobione. Obowiązki to podstawa mojej władzy. Wypełnianie ich pomaga mi się skupić, a skupienie oznacza, że zdobędę więcej ważnych zasobów do budowy mojego królestwa. Potrzebuję doradcy, który pomoże mi utrzymać moje obowiązki pod kontrolą. Napiszę list oferujący zatrudnienie i wyślę go natychmiast. Okej. Wysłanie tego w szkatule pocztowej zagwarantuje mi szybkie pojawienie się doradcy. Ale to może jutro w takim razie. Teraz już to jest dobry moment, aby pójść spać. I myślę, że śpiącym Kerelem zakończymy sobie ten nasz dzisiejszy odcinek. No i cóż. Dziękuję bardzo, że dotrwaliście ze mną do końca i do zobaczenia w kolejnych. Bye!